Grażyna Torbicka nazywana jest pierwszą damą polskiej telewizji. Swoje pierwsze kroki w telewizji stawiała u boku Włodzimierza Szaranowicza w programie Sportowa Niedziela. Pracowała również w dziale literackim Teatru Telewizji. Polacy po raz pierwszy mogli podziwiać jej talent konferencjerski podczas festiwalu w Sopocie w 1986 roku. Jej wieloletnia współpraca z TVP zapewniła ogromną popularność wśród telewidzów. Nienaganne maniery, klasa i elegancja odziedziczone po mamie Krystynie Losce na zawsze umieściły ją w panteonie polskich prezenterek. W sobotę, 27 lipca w Kazimierzu Dolnym i Janowcu nad Wisłą rozpoczął się już 18. Festiwal Filmu i Sztuki BNP Paribas Dwa Brzegi. Funkcję dyrektora artystycznego festiwalu, od 2007 roku, pełni Grażyna Torbicka. Podczas wydarzenia można nie tylko oglądać ciekawe produkcje, lecz także spotkać się i porozmawiać z artystami. Festiwal, trwający do 4 sierpnia, będzie obfitował w 15 premier filmowych z Cannes czy nagradzane perełki z Wenecji. Co ciekawe, w tym roku festiwal osiągnął swoją pełnoletność. Tak jak przez te 18 lat staraliśmy się przyzwyczajać naszych widzów do dobrego kina, które czasem jest trochę bardziej wymagające, ale daje ogromną satysfakcję i pole do rozmów i dyskusji, wyznała Torbicka w rozmowie z Polskim Radiem Dwójka. Podczas otwarcia festiwalu, dziennikarka zaprezentowała się w długiej białej sukience, która idealnie podkreślała walory sylwetki. Uczestnicy wydarzenia mogli bez skrępowania zerkać na jej długie zgrabne nogi. Nie zabrakło także jasnych szpilek oraz złotej biżuterii, które świetnie komponowały się z całością stylizacji. Drugiego dnia wydarzenia, Grażyna Torbicka postawiła z kolei na klasyczny look. Jasną marynarkę połączyła z czarnymi spodniami. Jako dodatki wybrała ciemne okulary przeciwsłoneczne oraz kolorowe wzorzyste adidasy. Całość stylizacji prezenterki dopełniały rozpuszczone blondy włosy, które od lat towarzyszą jej codziennemu wizerunkowi. Zobacz też, Grażyna Torbicka wkrótce skończy 65 lat. Tak udało jej się zatrzymać czas, to jednak nie był plotki o Grażynie Torbickiej. Była sama i bez obrączki. Torbicka nagle spakowała walizki i zostawiła męża w Polsce. Zdjęcia nie kłamią. Grażyna Torbicka Włodzimierza Szaranowicza Krystynie Losce w sobotę 27 lipca w Kazimierzu Dolnym i Janowcu nad Wisłą rozpoczął się już 18. Festiwal Filmu i Sztuki BNP Paribas 2 Brzegi. Uczestnicy wydarzenia mogli bez skrępowania zerkać na jej długie zgrabne nogi. Zobacz też, Grażyna Torbicka wkrótce skończy 65 lat. Tak udało jej się zatrzymać czas, to jednak nie był plotki o Grażynie Torbickiej. Była sama i bez obrączki. Torbicka nagle spakowała walizki i zostawiła męża w Polsce. Zdjęcia nie kłamią.